Witam na kanale Razem z naszymi gołębiami. Po wielkim oczekiwaniu mamy wreszcie pierwszy lot konkursowy. Co tam? Dobra, no. Lot konkursowy Chojnice. Także pokazały się już na pierwszym kilometrażu, puszczone 5:45. Także czekamy. Jest! Tylko ciekawe do kogo.
Przepuść mnie.
Do niego, patrz. Pierwszy siadał to sąsiada. No. Halo. Jest pierwszy. Ja mówię do siebie, pierwszy siada. Chodź, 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 chodź. Halo. Ja też mam jednego i sąsiad ma jednego, nie? No, dobra, na razie. Sius jednego ma. Janusz, no. Chodź, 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 chodź. Kurwa, tu ludzie ganią teraz. No. Ale się odbił, to najważniejsze. No. Idą. No. Aha. Jest. Tylko ciekawe do kogo teraz. Halo. No my te już są gołębie, nie? Ale górą idą, no. No. Patrz tam, no. No, dobra. Tak, tak, tak. Jest następny, pan, następny, zobacz jak się dają. No na razie. No, no, dobra, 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 na razie. 5. Tylko ciekawe do kogo teraz ty. Chodź, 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 chodź.
Ale to ten, wojewody.
Tak? Do mnie. Szmelka. No trzy. Połamane ma. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tak. Chodź, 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 chodź. Jest następny, pak nisko idzie. Czy to młody? Nie jest. Młody. Chodź, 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 patrz, następny, następny. Chodź, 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 nie chcą wchodzić, kurna mania. Chodź, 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 chodź. Ja pierdolę. Chodź, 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 połowy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ja pierdolę. Chodź, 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 chodź. Patrz. Tak? Może wejdzie, kurde, i będzie spokój. Dobra, wszedł. Przejście jest. Ale wysoko idą. Gdzie? A, nie, a no, gołąb. Następne, patrz, górą. 2, 3, siadają. Halo. No to ładnie, mam 8. No na razie. 11. No ile? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Są następne 4. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Patrz.
Pa, z góry jak tam trzy. Ale pięknie. Chodź, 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 chodź. Pa, następny. Chodź, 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 pa! No. Ale stadają pięknie. Chodź, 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 chodź. Ten się nie odbił.
Jeden?
No, tu młody. Nie, stary. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Tak powinni siadać. Ale jadą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Odbił się?
Znaczy ty, bo tu wszystko, ja teraz nie powiem ci, bo wskakiwał. Nie powiem ci, bo w tym czasie wskakiwał.
Trzeci. Jak tak? Oj, nie mam czasu teraz, dawaj, bo muszę było starać.
Nie, to nie powiem Ci, bo wskakiwał jeden i ty.
14.
Jedzie. A sąsiad, ty. Tylko jeden teraz.
Teraz drugi się?
No. A tamte dwa to nie wiem. No to jak ma, to ma trzy.
Ale mokry.
Jak jeden młody był, albo cztery, no. Piątki nie ma.
Patrz, tu się wracają do niego.
No i zagumika. No to masz piąty, jakbym miał, to albo cztery, albo piąty.
A ile w ogóle jest?
Co?
Jakiś jeden nie odbił, kurde.
No ale to ci nie powiem, bo w tym czasie jak ten to wskakiwał. To ale nie wiem, czy się odbił, czy nie, bo jak ty brałem tamten, to wskakiwał. I odbił się. Ty trzy jeszcze jadą. Pięć, trzy. Chodź, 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 chodź. Nie odbił się. Uważaj, bo siadają. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Pięknie, prosto. Na Białolot jest.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale mokrawe są. No jak zwykle, nie no. Chodź, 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 chodź. Także lot, można powiedzieć, udany. Jak na razie przylot fajny. Zobaczymy, jak dalej będzie. Jest na dzień, na tą chwilę 22 gołąbki. Także czekamy.
Zagrodnika już zasuwa. Wojewody. Tam górą jeden odchodzi.
Patrz. Trzy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ładnie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Halo. 30 mam. No. Ale górą idą, kurde, masakra, nie? No. Aha. No. Nie wiem, nie. No. No prawie, tak. Sąsiad dostał jednego, nie? I zaraz u mnie się pokazały później. Ale idą górą, ja pierdzielę, siadają. Tu po kierunku u mnie wszystko idzie. Dobra, na razie, no. No. Co ty za strzała? Pa, tam górą. Patrz. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O dwa.
A ile od was poszło?
1300? Patrz, tamten. Pa, następny.
Ładnie. Chwila może nikt nie powiadomił, że lot. Jedni pijani.
Co ty robisz? W środku, widzisz, słychać, że po co to? Halo. Elegancko, super. No. Fajny, fajny locik. Fajnie siadają. No, no, no. No. Jak godziny nie ma? Ta, strasznie wysoko idą, ja pierdzielę, powiem ci. Krupeczki takie, tylko stada idą tam na żelazno, wszystko idzie teraz. No. Bo do mnie też tak mówi, że nie dzwoniłeś. Ja mówię, że ile Ja mówię, że mam 16. O kurde, to nie wiem, czy prawdę mówi, czy nie, to nie wiem sam. No, no tak, no. No. No, no. No tam ze stodoły mi coś tam gada, nie, ale. No. Dobra, no. Na razie.
Żyje, bawi się, lata. Kaczka czasami. Widziałem to imprezę. Teraz siada. A tam kwiatki były?
Dobra. Zaczyna padać, muszę schować sprzęt, także do zobaczenia do następnego filmiku za tydzień. Dobry lot.